Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, w dzisiejszym nagraniu chciałbym, chciałbym wystosować sprostowanie i przeprosiny do Was za wideo pod tytułem Noworodek z COVID. Moi drodzy, okazało się, że noworodek, o którym mówiłem, jednak nie został w szpitalu zatrzymany z powodu covid dziewiętnaście, ale z powodu zupełnie innych chorób. I moi drodzy, chciałem Was za to przeprosić i wytłumaczyć, o co chodzi. Informacja o tym, że ten noworodek miał rzekomo COVID, a mama, a matka nie, otrzymałem od tutaj z trzeciej ręki. I przyznam się szczerze, że tej informacji, moi drodzy, nie sprawdziłem dokładnie, tylko uwierzyłem na słowo. Natomiast kierowało mną to, kierowało mną po prostu dobro ludzkie, bo wiecie, jak w, że w tej chwili dzieje się bardzo dużo złych rzeczy i takie rzeczy jak odbieranie, przynajmniej na chwilę, matce, rodzicom dziecka, to nie jest nic nowego. Coraz więcej takich przypadków. Ja oczywiście pomyślałem, że jeżeli coś takiego dzieje się, zwłaszcza tutaj gdzieś w moich okolicach, to należy jak najprędzej nagrać wideo i powiadomić ludzi, ostrzec ich. Natomiast co się stało? Kilka dni temu ta osoba, od której otrzymałem tą informację, powiedziała, że jednak u noworodka nie stwierdzono COVID, a natomiast miał y, szereg innych chorób i dlatego matce odebrano y, dziecko y, i matka nie mogła go widzieć. To nie chodziło zupełnie o COVID. Nie wiem, dlaczego taka informacja wyszła od tej osoby. Czy ta osoba po prostu nie dosłyszała, źle zrozumiała, czy po prostu na początku rzeczywiście było podejrzenie o COVID, a potem okazało się co innego. Nie wiem, moi drodzy, natomiast no, chciałem Was przeprosić, bo tak jak powiedziałem, tej informacji nie sprawdziłem dogłębnie. Nagrałem wideo pochopnie, wiem, że ono już poszło, zostało udostępnione na kilku innych forach, no i wyszło coś bardzo niefajnego. Moi drodzy, przepraszam, wa- przepraszam Was bardzo serdecznie, z całego serca za tą pomyłkę. Mam nadzieję, że wybaczycie mi. Yy, Jeszcze raz chciałem powiedzieć, że kierowało mną dobro ludzkie, nie chciałem nikogo wprowadzić w błąd. Byłem pewny, że ta informacja jest prawdziwa, z tego względu, że po, o podobnych przypadkach już słyszałem. O jednym chyba Wam nawet mówiłem, a jeżeli nie, to jeszcze raz to powiem. Mianowicie jakieś dwa, może trzy miesiące temu, jak to wszystko już się działo dość dobrze, to kolega z pracy, z którym pracuję na co dzień, powiedział mi, że jego, jego córce, jego cór, jego córce, jego córki dziecko, przepraszam, miało wysoką gorączkę. Pojechali do szpitala. W szpitalu pierwsze co to kazali zrobić wymaz na COVID, zabrali dziecko do izolacji, do izolacji, do pomieszczenia w izolacji. Matkę odesłali do domu. Na drugi dzień okazało się, że dziecko miało, dziecku po prostu wychodziły ząbki, dlatego miało wysoką gorączkę. No ale natychmiast lekarze już stwierdzili, że pewnie to COVID, chociaż ja nie słyszałem, jak do tej pory, bynajmniej ja nie słyszałem, żeby jakiegokolwiek dziecka stwierdzono COVID. No, oprócz tego, co myślałem, że teraz był to pierwszy przypadek. I informacja również całkiem świeża. Inny kolega powiedział mi bardzo podobny przypadek, ale jeszcze bardziej tragiczny, ponieważ również jego siostra tym razem pojechała do szpitala. Dziecko miało bardzo wysoką gorączkę, około czterdziestu stopni, więc się przestraszyli. Pojechali do szpitala, a w szpitalu pierwszy, od razu ich matkę i dziecko do izolatki lekarze wsadzili i słuchajcie, moi drodzy, matce dali strzykawkę i dali pojemnik na mocz i powiedzieli, że ma pobrać od dziecka mocz i zrobić jej i pobrać yy, krew. Ja się pytałem kolegi cztery razy chyba, czy to jest prawda, czy on dobrze zrozumiał, czy ja mówię, jak? Pytam się, a może twoja siostra jest pielęgniarką? Mówi, nie, no co ty? I mówi, półtor... No i mówi, nie no, naprawdę, mówi, byłem, bo byliśmy razem. Zamknęli w izolację ich i półtorej godziny później przyszedł lekarz i pyta się, czy matka pobrała próbki, bo oni się boją podejść, bo dziecko może ma kowida. Także, moi drodzy, takie dwie informacje od kolegów z pracy, więc ta informacja, kiedy do mnie dotarła od tam z trzeciej ręki, myślałem, że jest również prawdziwa, dlatego no, podzieliłem się z nią z wami, no ale to się okazało nieprawdą. Dlatego chciałem was przeprosić. Mam nadzieję, że mi wyba- wybaczy, wybaczycie. Ja będę bardziej ostrożny, żeby drugi raz taka rzecz się nie powtórzyła. Mój kanał nosi nazwę Drzwi Prawdy i nie chciałbym, żeby tu e, pojawiały się jakieś kłamstwa. W filmie Wideo od razu, gdy się dowiedziałem, że, że ta informacja jest nieprawdziwa, wideo zginęło, znaczy zginęło, przepraszam, wideo ja usunąłem jak najprędzej, żeby dalej nie wprowadzać nikogo w błąd, bo już kilka osób się pytało, dlaczego to wideo zginęło. No to właśnie wyjaśniam, z takiego powodu. Ja je po prostu usunąłem. Także moi drodzy, jeszcze raz przepraszam, będę bardziej ostrożny na przyszłość. Dziękuję.